Nie zapomnij zostawić subka i łapki w górę, dzięki. A tutaj pięć ostatnich subków. Zacznę ten film od pochwały osób, które zarządzają serwisem Polsat Box Go. Dziękuję za to, że mogłem obejrzeć tysiąc dwieście osiemdziesiąty czwarty odcinek, dopiero dzień po premierze w telewizji. Już nawet nie wspomnę o braku prapremiery. Oglądając de facto ostatnie pięć minut z hakiem tego odcinka, miałem takie ciary żenady, że musiałem je rozchodzić. Z Mikołajem jest jeszcze gorzej niż sądziłem na początku, a przynajmniej przy nagrywaniu filmu o wylocie Olki i Mikołaja. Nie wiem, to znaczy wiem i chyba mogę to ogłosić. Białach ma sklerozę. Nie wiedział, kim jest Fanga, chociaż w kasynie u Oli go poznał. Wiedział, jak na niego tam gadają. Ola gadała mu, cytuję, mój ochroniarz Fanga. Następnie ścigał go w odcinku, w którym pochowano górala, a w tysiąc dwieście osiemdziesiątym czwartym odcinku, jak go zobaczył u siebie na chacie, to nagle nie wiedział, kim jest, bo powiedział, kim ty K jesteś. Wiadomo, skleroza nie boli, ale trzeba się nachodzić. W tym przypadku rozchodzić tę żenadę, bo inaczej tego się nie da nazwać. Później umawiają się na walkę na śmierć i życie. Przetłumaczę to na ludzki język. Policjant z dużym stażem umawia się z przestępcą, który prawie zabił jego ukochaną, na walkę, w której ktoś z nich zginie. Czy tylko ja mam wrażenie, że ten wątek wymknął się spod kontroli produkcji, a przede wszystkim osobie, która pisze te scenariusze? Ewidentnie kogoś tam poniosła fantazja. Mikołaj szuka kij wie kogo, bo nawet nie wiedział, że Fanga to Fanga. Później wielkie zdziwienie i wzrok tęskniący za rozumem, a na koniec umawiają się na walkę. Powtórzę się, a nie prościej byłoby po prostu go aresztować? Wsadzić go do pierdla i byłby święty spokój? Mam nadzieję, że Fanga nabije mu trochę rozumu, bo jak na razie Mikołaj krzyczy.
Rozumiem, przyjdź ku mnie.
A propos tej walki, myślałem, że będą bić się w jakimś ringu, w oktagonie, a nie w jakimś chlewiku czy stodole. I co takiemu świętemu na grobie by wyryli? Zginął śmiercią tragiczną w chlewiku. Dlaczego tytuł to Śmierć Mikołaja? Bo on w moich oczach umarł jako policjant. Daj koniecznie znać w komentarzu, czy trzymasz kciuki za Mikołaja?